Cześć, witajcie, ja jestem Radical, ze mną jest Antonio
Cześć.
i witam was na nowej serii na moim kanale z gry. Tym razem jest to gra... Jak się nazywała, bo zapomniałem?
Grid dwa.
Grid dwa właśnie, ta giereczka Grid dwa. Taki typ wyścigówek fajnych. No, jedną już giereczkę sobie zagraliśmy. No fajnie to wygląda, fajnie. No i co tu więcej mówić, Antonio tam ustawia wszystko i zaraz sami zobaczycie, jak to wygląda.
Mhm. Chłopie, y, było tutaj y, uszkodzenia tylko wizualne dałem pełne, że będzie tam się wszystko psuło.
O to to, to będzie dobre.
Będzie ciekawy.
Będzie dobre. A w ogóle możesz tak auto rozwalić, że już w ogóle, że nie jedzie w ogóle? Nie wiem.
Teraz chyba tak.
To będzie ciekawie na pewno.
A, dobra, dobra. Nie ogarnąłem przez chwilę.
Jeszcze nie wiem, czy mówiłem, czy nie, ale ja praktycznie no jedno, jeden zagrałem teraz przed chwilą, jeden wyścig mały.
Cztery.
No i to, i więc ja jestem lightem.
Ile, ile, ile dać okrążeń? Padam, czy trzy.
Daj trzy może.
Dobra.
Najwyżej potem będziemy zmieniać. I właśnie nie wiem, jak jest teraz, myślę, że dźwięk jest jakoś ustawiony w miarę, ale najwyżej po tym odcinku poustawiam sobie wszystko już, żeby było bardzo dobrze. Idealnie. No jak tam, panie? Kończysz?
Kończę.
Super.
Okej. I gotowe. Tworzenie gry.
Tworzenie gry, dobra. No to teraz się zobaczycie, jak to fajnie.
I co?
Gotowy.
I start. No nie? Start. Jedziemy.
Jest.
Zaczynamy.
Ej, bo nie wiem, czy to, to jest to moje auto, co ulepszyłem? Chyba tak. Nie. Chyba tak.
dziesięć sekund. Zobacz, zobaczysz, jakie ja mam fajne.
Nie wiem, czy to jest to, co ulepszyłem? Chyba tak. Dobra, to tak.
A zmieniałeś kolor?
No, zmieniłem sobie, taki fajny jest, taki, taki fajny wzorek mam. Nie wiem, czy to teraz będzie dobra wczytywanie. Mam nadzieję, że to mi zapisało te ustawienia.
Jaką masz najszyb-, najwyższą prędkość?
Nie patrzyłem tak, ale może zaraz ci powiem. O, no dobra, zapisało mi moje.
Bo tutaj... Moje też.
A, no to wyścig, panie. Zobaczymy, kto jest lepszy w tej gry.
Czego ty jesteś pierwszy?
Ha! No, dawaj.
Co jest?
Dobra, trzy.
O.
Gaz! Jedziemy! No i tak ta gra wygląda, no wygląda fajnie, fajnie.
Dwa tysiące... Powtórzę, że z, gra z dwa tysiące trzynastego roku.
No to właśnie, no to... A wygląda...
O kurde, jak mnie wywaliło.
Wywali... Mnie też wywaliło? Dobra, widać, że i lightami, lightami jesteśmy. No, że wywala nas na, <laughs> na każdym zakręcie.
Trzeci raz gram w tą grę w życiu.
No ja, ja pierwszy raz ją odpaliłem i drugi wyścig gram teraz. Albo nie, trzeci. Dwa razy graliśmy przed chwilą.
Ścięty zakręt jakiś miałem, super.
Też.
No kurczę, luju! <laughs> Wyprze- Wyprzedziłeś mnie!
A!
<laughs> A, wypalę go, bo ciebie wywaliło. Dawaj! A! Co za, co za gość.
Ale cię zablokowałem.
A czekaj, bo nie widziałem zakrętu, gdzie jest zakręt, nie widziałem.
<laughs>
<laughs> Zasłoniłeś mi zakręt. Nie wiedziałem w tą stronę skręcić, dobra. Gramy na poważnie teraz.
Ale mi auto ściąga, ale mi ściąga auto.
Mi się też ściąga, to można sobie to na ulepszyć. Kierowanie. Dobra, jedziemy. Trzeba, trzeba wygrać ten wyścig. O Juziu! Ale mnie wystrzeliło.
Oho.
Dobra, udało się tym razem.
Ja ogarniam.
Tym razem mnie nie wywaliło gdzieś na barierki. Więc jest dobrze. Drugie, to już drugie okrążenie robimy. Wow. O Jezu!
No. O kurde.
Coś nie wyszło. Ej, no ciebie cofnęło, nie fair. <laughs>
<laughs>
Dobra, jazda. Coś mi mówi, że przegram to.
Nie, jak się rozbiłem, to mi taki jakoś ten wstał, nie?
No. A teraz zauważyłem, że jak jadę w wyścig, to ci ścisza chyba.
Ej, wiesz dlaczego dziś ściąg... O kurde, o kurde!
O! Kos! No przegram to.
I wiesz co zauważyłem?
Co?
Jak se rozwalisz, jak se rozwalisz ten, rozwaliłem sobie koło, to nie mogę skręcać teraz.
Serio?
<laughs> Zaraz, no.
Ja i nie, nie skręcasz?
Kurde, już nie... De- delikatnie, samo skręca mi w lewo cały czas.
<laughs> To fajne.
Cały czas muszę, muszę trzymać ten klawisz, żeby w prawo jechał.
To dobrze.
Nie, ja na bank przegram znowu.
No kurczę, jesteś pierwszy. I to pa jaki dystans mam do ciebie.
E, ale rzeczywiście. O kurde.
Ty ktoś dołączył do nas. Chyba.
Nie, nikt nie dołączył,
Nie dołączył, bo wyskoczyło mi coś. Nie, nie masz, masz takie coś?
Że ktoś dołączył? Nie.
No właśnie, Steel dołą dołącza do.
A jest. No.
<laughs> Tak ktoś dobije zaraz do nas.
A niech się dobija.
Dobra.
Ciekawiej.
Dobra, przegram to na bank.
Oj, chyba nie.
O Jezu!
Kur...
O Jezu!
<laughs> Ostatnia prosta!
Znowu sobie pomyliłem.
Ostatnia prosta!
Pomyliłem zakręty znowu.
Ostatnia prosta, kurde!
A, o kurde.
Jest!
Ajajaj.
O! Ale stres był.
Dobra. Półtorej setnych sekundy do ciebie miałem. Pół, znaczy półtorej sekundy miałem do ciebie, no.
Ej, ale bez... Ale beznadziejne jest to ten. Runda druga teraz będzie. Beznadziejne jest to rozwalanie całych aut, bo normalnie nie można potem jeździć. Bo tak ci się rozwali.
<laughs> Ale fajne to jest, realistyczne.
No.
Dobra, jeszcze raz.
Druga runda teraz jest.
Najdłuższy drift sto dwadzieścia trzy metry. Wow.
Ja nie, nie, nie patrzyłem jakiego.
Przebyty dystans dziewiętnaście i pół kilometra.
Średnia pozycja dwa. <laughs> Druga, co zrobisz?
<laughs>
Ej, teraz więcej coś jest aut.
Jak więcej?
Czy to nie, nie wiem, czy to jakiś... Nie wiem.
Ja mam oczekiwanie na graczy.
Ja też mam oczekiwanie. Coś, coś więcej.
O, jest. Co? Jest. Co jest? Ej, patrz, jest ten street jest.
Nie wiem, nie ogarniam. Dobra, jedziemy. Dobra, gramy i tak.
I on coś gada do nas. Ale jajca.
Ale jaja. Ale by, ale by nas wywaliło.
Oho, oho.
O Jezu! Dobra, gramy.
I tu goście dobrze grają, ale auta mają dobre.
No. Gaz, gaz. Czwarty jestem, który jesteś?
Jestem drugi na razie. Ja jestem drugi.
Serio? Dobra, no to jedziemy.
O, kurde, trzeci.
Cisną.
Wywalił mnie gościu.
Drugi.
Ja nie mogę.
Trzeci.
Dobra.
No to jest ciężkie.
Ja...
Dobrze są, dobrze są.
Ale gościu mnie staranował i już wpadłem w bandę.
Ale jajca.
Siedzę ci na ogonie teraz. O, jak poleciałeś.
No to... <laughs> I kurde mnie zrzuca na każdym zakręcie najmniejszym.
<laughs> Ty też.
No kurczę.
Wypadł.
Nie ma!
Kurde.
Dobra.
Jedź szybciej.
Wow, tu zakręt jest! A!
Kurde, zakrętu nie zauważyłem.
<laughs> Też go nie zauważyłem. Trzeci jestem.
Jakim cudem? Jak ty jedziesz szybciej?
Nie wiem, nie wiem, jadę po prostu. O, drift mi wyszedł w końcu, fajnie. Jakiś jeden zakręt bez grucenia.
O, ale... O mi też. <laughs>
Ścięty, no kurde ścięty, no nie, no jedź szybciej, dobra. Ale jajca.
Mam plus trzynaście sekund.
Ale jajca. Ale fajne, fajne takie.
Jesteśmy na podium na razie.
No ja trzeci jestem.
O, jakim cudem? Jak ja dopiero tu byłem trzeci.
A, w barierkę wbiłem się. No kurde, oni już tak pouciekali, że ja ich nawet na mapie nie widzę.
Kurde, ja też. Ja też.
<laughs> Ej, Bob. No dobrzy są ludzie. No jak nie wywaliło połowę, połowę trasy przejechałem. Jedź. Jedź, jedź, jedź. Widzę, ciebie też wywaliło.
O mnie jak wywaliło. Ja będę ostatni, jestem piąty.
No nie, trzeci jestem, jakoś daję radę jeszcze, jakoś się trzymam w miarę.
Jak to się
Osiągnięcie mam jakieś. Dobra, gaz, a nie wygram już tego na bank. Już nikt nie dogonię. Nie ma bata.
Nie mogę jechać.
Ja, ja, ja jadę jeszcze. Jakoś w miarę to już zaczynam ogarniać pomału.
Dobra, już mogę. Tylko zaraz szósty typ mnie dogoni.
Ja cały czas trzeci jestem, się trzymam.
Jedźże!
Ja się cały czas jeszcze trzymam. Więc jest dobrze. Dawaj. Cały czas trzeci. Cały wyścig trzeci jestem.
Ja byłem kurde pierwszy przez chwilę, ale do tego na chwilkę. Nie, nie byłem pierwszy, ale...
Ja cały, cały czas byłem, znaczy na początku byłem czwarty, ale jestem, ale trzeci jestem teraz cały czas. Już potem w ogóle nic nie zmieniłem pozycji. Ale dobrzy są tutaj ludzie, tam ci pierwsi to już uciekli, że ich nawet nie widać.
<laughs>
<laughs> Dobra. No to jeszcze jedno okrążenie będzie.
O!
Ale no kurde dziwne, nie wiem to, to że oni, że gramy teraz z innymi. Ja mówię, że razem gramy, ale dobra, spoko.
Dobra, może to powinno być coś takiego, że tylko dla znajomych, czy coś takiego chyba.
No, też to powinno być. O, jak teraz mnie wywali! Dobra, aż tak mnie nie wywaliło, więc dobrze. Który jesteś?
Piąty. Po pierwsze to...
Ścięty zakręt, super.
Ile jest ty? A, jeszcze jedno okrąże- okrążenie.
Jeszcze jedno okrążenie jest. Skoro zaraz mnie gościu goni.
Haha.
Dawaj, jedź, jedź. Dobra, o, dobra. Z tyłu zostanie, dobrze. Oj, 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 oj. Dobra, trzeci, cały czas trzeci, cały czas.
Ty jak hamujesz to spacją?
Ja jak hamuję spacją, to znaczy ja za każdym razem praktycznie spację klikam, ale to wyłączam gaz wtedy, bo jakoś lepiej wtedy mi wychodzi.
Weź se S, S, czyli normalnym tym, bo ci hamuje na cztery koła wtedy, no.
S?
Dużo łatwiej jest z zakrętu wchodzić teraz tak sobie ten.
Czekaj, bo nie, nie widzę na klawiaturze, dobra. No nie, mi jeszcze gorzej, bo wtedy w ogóle mnie wywala gdzie, wszędzie i nigdzie.
Ja teraz... Ja właśnie w, w każdy zakręt wchodzę.
No kurde, czwarty wyprzedził mnie gościu. Ajajaj. To, to kurde, dobrze są oni. O, dobry drift, o jaki drift.
Patrzcie se, kur...
Nie, najbardziej opanowałem na spacji już niż na S. Troszkę bardziej mi elegancko wychodzi.
Ja, ich, ja nawet, ej, ja nawet do mety nie dojadę.
Czego?
Koniec czasu już.
No. Czwarty.
Kurde. Piąty.
Uuu, to oni dobrze są.
Dobra, to...
Nie wiem, trzeba ogarnąć, żeby <laughs> tylko dla znajomych to było.
No.
Bo to tak to słabo, jak ze wszystkimi gramy.
Ja czego jestem, y, mam najwięcej punktów i tak, i tak wygrałem.
To jest jakieś dziwne.
<laughs>
Dobra.
Z... O, ile hajsu dostałeś?
dwieście dziewięćdziesiąt siedem.
Ja dwa tysiące dwieście. O, nowy poziom chyba mam.
Nie, dwa tysiące czterysta siedemdziesiąt pięć łącznie dostałem.
Nie, kawałek poziomu wbiłem.
Ja też kawa-, <laughs> kawałeczek taki.
Dlaczego oni są u nas w tym?
Wywalić ich proszę, ja ich nie chcę tutaj.
Powywalam.
<laughs> Wywalałeś ich?
Nie, jeszcze.
To widzę coś ich.
Każdego pojedynczo.
Ubywa ich. Nie wiem, spróbuj zrobić, żeby to tylko dla znajomych było.
Jeszcze. No. Teraz coś ogarniemy. Yy, zaproś znajomych, zmień ustawienia.
No.
Opcje zaawansowane.
No, taka, taka to jest giereczka, no fajna, na, nam się podoba. <laughs> Fajna, fajna.
No. Wymuś manualną skrzynię, nie, szanse na zderzenie. Ej, nie da się tu chyba ten, takiego czegoś włączyć. Wybór trasy, kierowcy.
No tutaj, tutaj są wszędzie otwarte niby miejsca są dla innych, więc... Obejrzyj ustawienia.
A, dobra, trzeba pozamykać po prostu wszystko.
Aha. No. To zamykaj. I lecimy! Kolejny wyścig.
Dobra, teraz już nikt nam nie wbije.
Super. No to dawaj.
Yy, jeszcze ta. Jeszcze jest może...
Jakąś inną mapkę teraz weź.
Właśnie, tylko... Zaawansowane... Gdzie to było? Na pewno... Nie, no.
Ja już kliknąłem, że gotowy.
Widzę właśnie, tylko że kurde... Rodzaj zawodu, wyścig. A dajmy teraz punkty kontrolne czy wyścig?
Jak?
Punkty kontrolne czy wyścig?
Wyścig, wyścig, te punkty są jakieś badziewne. Wyścig dajmy.
O, jest wybór trasy, okej. Okay. To jest tyle tych tras, że... Kurde, aż nie ogarniam tego, jaką dać. Dobra, to niech będzie Indiana... A nie, dobra, to nie, to jest słabe.
<laughs> Nie wiem, nie widzę.
Niech będzie, niech będzie to.
Może mogę zobaczyć.
I tutaj weźmiemy...
Wybór trasy. Nie mogę jakąś polecić.
Poczekaj, bo tutaj...
Runda pierwsza. Runda druga.
Nie wiem, nie ruszam. Wybieraj, zdaje się na twoją opinię fajną.
Okej. Okej i start.
Czekaj, dałem gotowe.
dziesięć sekund czekamy. Lecimy.
Dobra, muszę nie...
Ile, ile w ogóle nagrywamy?
szesnaście minut.
Do, do ilu dobijamy?
Nie wiem, może zróbmy jeszcze, jeszcze ten jeden i kończymy.
No, może być.
Taki, taki. Dobrze.
Wy-, są dwie rundy po trzy okrążenia, więc ile jeszcze chwilkę to pogramy sobie.
No to tak, chwileczkę jeszcze pogramy. No,
Nie wiem dlaczego i tak z przyzwyczajenia cały czas my-, myszkę trzymam w ręce. <laughs>
no ja też. Przydałoby się, żeby się można było na przykład obrócić do tyłu, albo w ogóle obrócić kamerą jakkolwiek.
Przebyty dystans trzydzieści cztery kilometry. Da się chyba jakoś, jakoś, ale nie wiem.
Jak? Dobra.
Nie mam pojęcia. Ale da się chyba tak, że, że tylko do tyłu ci pokazuje jakoś.
Mhm. No fajna by była też kamera ze środka na przykład.
O no, zajebiście by było. Może da się jakoś.
Nie wiem. Gaz! Teraz ty pierwszy jesteś. No nie spychaj mnie! No co?
Kurde!
Co za dy... Teraz to się obraziłem. Dobra. <laughs> Tak chcesz się bawić? Dobra.
Ty.
<laughs> Teraz to żeś mnie zdenerwował.
No pięknie wszedłem w ten zakręt.
No ja właśnie mi nie wyszło trochę.
Mówię ci, że z S sobie ten klikaj, to wtedy kurde...
Nie, mi lepiej ze spacją jakoś.
Z spacji to masz ręczny, to tylko ci tył hamuje, a S to na wszystkie koła.
No właśnie.
Fuck.
Good! Dobra, doganiam cię pomału. To już koniec?
To już koniec? Ej, miało być...
Co, co ty tylko jedno okrążenie dałeś?
<laughs> Nie, nie wydałem na trzy.
<laughs> To dziwne.
<laughs> Ale wygrałem.
Ej no. No ale no kurde, <laughs> doganiałem cię, przecież trzy okrążenia.
<laughs>
<laughs> A.
A jest chociaż druga runda?
Nie wiem. Dziwne. Jest druga runda, dobra. Czyli teraz jest jedno okrążenie, czy będą trzy, nie wiem, zobaczymy. Trzy okrążenia niby są.
No znowu jest.
No to nie wiem.
O, teraz są trzy. To czego wcześniej? A bo może na pierwsze, na pierwszą rundę może dałem jedno.
Może.
A na drugie dałem trzy.
Go!
Mamy identyczne auta i nie, nie mogę cię w ogóle wyprzedzić.
Zakręt. <laughs> Dobrze, o to chodzi. No, prawie wyszło, prawie mi się udało wejść w jakiś, jakoś w zakręt.
O. Mnie, mnie, mnie całkiem wywaliło. Teraz już się nie dogonię, to już mogę sobie pomarzyć o tym.
Dobra, ja teraz hamuję i tym, i tym. Na zmianę. Oj, oj, zahamowałem i to ostro. Dobra, jazda, no szybciej, bo mnie dogania.
O kurde, ścięty zakręt.
<laughs> Dobrze, dobrze. O Jezu! Jak mnie wywaliło! O ja cię kręcę, jak się poobijałem na wszystkie strony, mnie wyrzuciło. Dobra, jazda.
Nie no, ja nie ogarniam, tak.
Ja w miarę. Znaczy nie, ja też nie ogarniam w sumie jak tak teraz. Dobra. Na razie nie wywala, więc jest dobrze.
Fory ci daję, ty.
<laughs> Ta, fory daję. Tłumacz się.
<laughs> Żebyś na odcinku ładnie wygrał.
<laughs> Raz wygrałeś ty, więc.
Zobaczymy po nagrywaniu. <laughs> A no rzeczywiście, nie?
Dobra, jedziemy.
Nie, znowu zakręt ściąłem.
Ci teraz będzie decydująca runda po tym, jak ja teraz wygram.
Jak decydujące.
No bo ma, są, ma, dwie rundy są czy trzy?
To teraz już jest druga. I, i ostatnia.
Aha, czyli nie, dobra. Czyli będzie remis na to wychodzi, bo ty wygrałeś jedną, ja drugą. Czyli coś będzie ala remis.
No chyba.
Mhm. Przyjemna giereczka, przyjemna taka, odprężająca.
No.
No, czyli można, można się teraz spodziewać się nowej serii, której no będzie, troszkę będzie, bo fajna jest. Meta!
Kurde, nie zdążę do mety dojechać.
dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, no, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
Już do, ty już dojechałeś? Nie zdążę. Szybko!
<laughs>
Kurde, przed samą metą.
Dobrze, dobrze, dobrze.
Dobra, zamknij. Kończymy chyba, no nie?
dwadzieścia jeden i pół minuty. Dobra, kończymy. No taka odcinek fajny, nowa seria, może będzie z tego, może zobaczymy, mam nadzieję. No i co, to będzie tyle, no na razie się ma do następnego.
Cześć.